Poszedł Czendo, który chciał przejąć piłkę. czternaście metrów, wyjście Bujo i metra.
Pierwszy mecz wygrali Szwedzi, a później w rewanżu bardzo szybko zdobyli Portugalczycy bramki, aż trzy strzelił Pavascavel.
Final desta equipa do Kalmar. E agora ali apareceu isolado um jogador do Kalmar. Vítor Santos não estava no, na sua posição. E agora uma boa abertura de Tony Silva para Silvinho, adianta demais a bola e penalti.
Oto sytuacja w trzydziestej czwartej minucie.
Ah, ceifado Silvinho que se desmarcou.
Rzut karny i pierwsza bramka dla zespołu Sportingu.
E golo! Golo de Paulinho Cascavel na transformação de uma grande penalidade. Passe
Później następne dwie bramki tego samego strzelca, Cascavela, pięćdziesiąta czwarta minuta i pięćdziesiąta siódma i wiadomo było, że jest po meczu.
para as suas entradas pelo lado esquerdo e cabeça em gol de Paulinho Cascavel na zona da grande área do Sporting.
Następne bramki już zdobywali Portugalczycy, kiedy zespół Szwedów grał w dziesiątkę, bowiem w pięćdziesiątej dziewiątej minucie wykluczony został z gry Arvidsson.
E lá vai Silvinho, ele é realmente um jogador rápido, está sozinho, pode rematar e golo! Não, a bola acaba por não entrar. Vitória. Basta continuar a jogar como, como o tem feito neste início da segunda parte.
Następne bramki to sześćdziesiąta druga minuta Seali i siedemdziesiąta czwarta minuta Quilio.
Lá está Silvinho de novo, a isolar-se, pode marcar, já adiantou um pouco mais o esférico, pode centrar. Aí está golo! Golo de Paulinho Cascavel! Mais um excelente trabalho de Silvinho.
Aż pięciokrotnie mógł sprawozdawca portugalski wykrzyczeć to swoje przeciągłe gol, ale Portugalczycy, jak powiedziałem, grają w europejskich pucharach znakomicie.
Faz vibrar aqui a todos em Alvalade. Erlandson, melhor João Luís, Virgílio, metendo bem Tony Sealy. Tony Sealy podia ser desmarcado, Paulo agora, o remate, gol!
Na razie najwięcej drużyn, za chwilę podamy inne rezultaty, awansowało
quatro zero, bom passe de Virgílio e um inglês a rematar.
zespołów zachodnio-niemieckich, aż cztery, trzy drużyny włoskie, dwie portugalskie, ale dwie, bo trwa mecz Benfiki i zespołu Porto jeszcze mają tę szansę.
Defesa de Telquist. Belíssima jogada do Sporting agora. Erlandson ganhando a Duílio, mas perdendo à segunda. Duílio a partir para o ataque. Deixando em Tony Sealy a tabelinha e o gol! Belo gol este de Duílio.
pięć zero zwycięstwo Sportingu nad Kalmarem F F, szwedzką drużyną, i oczywiście awans do trzeciej rundy Pucharu Zdobywców Pucharów.
Excelente gol de Duílio, uma excelente tabelinha com Tony Sealy e um belíssimo golo fazer durante esta partida, mas que saiu bem em tudo aquilo que teve que fazer. Aí está Paulinho Cascavel, metendo em Tony Sealy, está desmarcado, pode rematar, é poste!
Jak widać, szans na bramki było jeszcze więcej. Trzeciej i Spartaka Moskwa. Dwie bramki Neubarta, trzecia i dziesiąta minuta. Później dwudziesta piąta minuta Ordenewitz. trzy zero i Odrobione straty z Moskwy. Ale w siedemdziesiątej pierwszej minucie Czerenikow strzelił bramkę. Jak widać, mgła stała się konieczną przypadłością obu spotkań i sytuacja, w której w siedemdziesiątej pierwszej minucie odrobili piłkarze Związku Radzieckiego, Spartaka Moskwa straty i w tym momencie awansował Spartak. Pierwszy mecz cztery jeden wygrany, a tu przegrywał jeden do trzech. Dosłownie w parę minut później, siedem minut później Sauer cztery jeden. I tak kończy się mecz i dogrywka. Trudne warunki, grząskie boisko, niezwykle ciężkie i od razu w, w dogrywce sto pierwsza minuta Riedl pięć jeden. Następnie sto ósma minuta bramka Burgsmüllera po wyraźnym błędzie bramkarza. Wspaniale zawinął tę piłkę Burgsmüller lewą nogą, okręcając właściwie dookoła swej osi obrońców i za moment jeszcze w ostatnim desperackim ataku piękny gol Pasulko, sześć do dwóch, wielkie widowisko i awans zespołu Werdera do Werderu do następnej rundy. Jest w tym